Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku, jak już wiecie, po tytule tego odcinka oraz po miniaturce otworzę sobie aż jedenaście megaboxów w Brawl Stars. Jest to najwięcej, chyba, nie, w sumie nie wiem, ale jest to mega, mega dużo megaboxów, a łączna ich wartość to osiemset osiemdziesiąt gemów, więc naprawdę wow. Ale zanim jeszcze zaczniemy otwierać te wszystkie megaboxy, to zostawcie na tym kanale subskrypcję najpierw wraz z dzwoneczkiem, wtedy będziecie otrzymywali powiadomienia o moich odcinkach oraz zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, to będzie więcej takich fajnych odcinków. Oraz słuchajcie, wbijajcie na mojego Instagrama, to wtedy wyświetla wam się nazwa Insta podłoga trzeci, fajnie jak zaobserwujecie. Także już lecimy z odcinkiem, ale wiecie co, zanim jeszcze zaczniemy odcinek, to muszę wam powiedzieć, jak Brawl Stars mnie mega, mega oszukało. Tak zobaczmy, wejdźmy sobie tutaj w Aleję Pucharów i patrzcie, przewinimy sobie do, na sam koniec Alei Pucharków i tutaj, jak wiecie, w nowej aktualizacji zauważyłem, że przecież oni zwiększyli nagrody za Aleję Pucharów. Na przykład tutaj dodali tysiąc monet, na sam koniec tutaj megaboxy, jakieś tutaj punkty w ogóle do zadymiarzy. W ogóle pododawali do Alei Pucharów, w ogóle zwiększyli i to mega mocno zwiększyli. Tutaj chyba, tutaj chyba nie zwiększali. Tutaj już chyba wcześniej, chociaż nie wiem, może tutaj też zwiększali. No chyba zwiększali, chyba wszędzie pozwiększali. Um, chyba dosłownie, chyba dosłownie wszędzie pozwiększali jakby ilość monet i punktów. No ale na pewno na końcu. Tutaj na końcu Alei Pucharów dodawali megaboxy, tyle megaboxów na samym koniec nie było. I oszukali mnie, bo nie dali mi tych megaboxów. Nie dali mi też tych monet. Eee, nie czaję w ogóle dlaczego, nie dali mi też tych punktów do, do zadymiarzy. Więc no nie wiem, nie wiem, ale bardzo mnie oszukali, bo oszukali mnie na kilka tysięcy monet, na kilka tysięcy tych punktów i na kilka megaboxów, więc naprawdę jestem mega wkurzony z tego powodu. No naprawdę mega grubo mnie oszukali. Więc naprawdę trochę słabo, bo ja sobie wbijałem te pucharki i dostałem słabsze nagrody niż powinienem dostać, bo inni teraz jak sobie teraz mm, nabiją pucharki, to dostaną więcej nagród niż ja wcześniej i to jest naprawdę mega, mega niesprawiedliwe, więc no naprawdę to nie jest fajne. No ale słuchajcie, nie wiem, nie wiem dlaczego tak się stało, nie wiem dlaczego aż tak mocno mnie oszukali, bo naprawdę Brawl Stars mega, ale to mega mnie oszukało, no bo mógłbym już sobie wymaksować generalnie wszystkie postacie prawie, no może nie wszystkie, ale mógłbym sobie wymaksować już większość postaci, miałbym tyle monet, że mógłbym sobie tyle tego otworzyć, w sensie mógłbym sobie tyle rzeczy kupić, mógłbym sobie jeszcze tyle megaboxów otworzyć, mógłbym sobie trafić jakieś postacie Star Power i tak dalej, no naprawdę mega mnie oszukali. No słuchajcie, ja już nie przedłużam, także chciałem wam tylko powiedzieć na samym wstępie, że mnie naprawdę mocno oszukali. No i słuchajcie, nie przedłużamy i słuchajcie, może zaczniemy sobie z openingiem i przejdźmy sobie na konto mojej siostry. Okej, więc jesteśmy na koncie mojej siostry. No i zobaczcie, tutaj już mojej siostry nie oszukają, ale dobra, już zostawmy te Brawl Starsowe Oszustwa, no bo oszukali mnie naprawdę, jestem mega wkurzony, no mega mnie oszukali. Sorry, że ja tyle to mówię, ale naprawdę jestem mega z tego powodu smutny. No ale dobra, słuchajcie, nie o tym ten odcinek, więc słuchajcie, otwieram sobie megaboxy, już za chwilę na koncie mojej siostry, mamy ich na koncie mojej siostry pięć, na moim sześć, także u mnie o jeden więcej. No i słuchajcie, przed tym odcinkiem y, otworzyłem na koncie mojej siostry dwadzieścia Brawl Boxów, bo chciałem, żeby po prostu na koncie mojej siostry nie było żadnych Brawl Boxów oraz Big Boxów. No może słabo zrobiłem, bo byłby o dwadzieścia Brawl Boxów więcej ten opening, no ale chciałem, żeby to był opening tylko i wyłącznie Megaboxów. No i w sumie mogłem jej zostawić tak, żeby ona sobie sama otworzyła te dwadzieścia Brawl Boxów, no ale dobra, już trudno się mówi, yy, już tego się nie cofnie, więc dobra, zaczynamy sobie i może zaczniemy sobie z Megaboxem z Alei Pucharów na koncie mojej siostry, także uwaga, no i tutaj, jak już mówiłem, mojej siostry nie oszukają, no, ale mnie oszukali, no naprawdę jestem z tego powodu mega wkurzony, chociaż tutaj wcześniej też ją oszukali trochę, w sumie to, ale tutaj mniej oszukali, bo tutaj w sumie chyba było takie nagrody, ale mnie to już na pewno oszukali. No dobra, trudno się mówi. No dobra, słuchajcie, więc otwieram sobie Megaboxa, pierwszy Megabox, bo mamy ich dzisiaj jedenaście, także zostanie ich jeszcze dziesięć, także uwaga, trzymajcie kciuki i uwaga, mamy dwieście pięćdziesiąt pięć monet do Dynamike'a, punkciki, do Barleya punkciki, do Piper punkciki, do Brocka punkciki, do Poco punkciki, mamy dwa bonusy, cztery bilety na wydarzenie oraz podwajacz żetonów dwieście. Okej, więc słuchajcie, teraz już Megabox na koncie mojej siostry, ale nie z oferty, w sensie nie z Alei Pucharów, tylko po prostu yy, Megabox za gemy, więc uwaga, ciśniemy sobie i uwaga, lecimy. A więc uwaga, trzymajcie kciuki, w sumie to nie pokazałem wam, co tutaj moja siostra ma do trafienia, no ale myślę, że to, no trudno, to nie jest jakoś mega ważne, więc dobra, słuchajcie, ciśniemy dwieście sześć monet do punk-, punkciki do Emz, punkciki do Brocka, punkciki do Bibi, punkciki do Rico, punkciki do Nity i mamy jeden bonus w postaci czterech biletów na wydarzenie. Okej, więc kolejny mega, mega box również za gemy. Yy, no w sumie teraz już wszystkie megaboxy na koncie mojej siostry będą za gemy. Yy, czyli jeszcze ile mi tam gemów zostało? Jeszcze mam do wydania teraz jeszcze dwa megaboxy. No jeszcze na dwa megaboxy mnie stać tutaj na koncie mojej siostry. Więc uwaga, ciśniemy sobie z tym megaboxem. Punkciki do Penny, punkciki do Rose. Oczywiście tam były monety, no ale punkciki do Pam, punkciki do B, punkciki do Brocka i mamy jeden bonus w postaci, uwaga, sześciu aż biletów na wydarzenie. Ok, więc ciśniemy sobie z kolejnym megaboxem za gemy i uwaga, mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć monet, punkciki do B, punkciki do Barleya, punkciki do Rico, punkciki do Shelly, punkciki do Bo i jeden bonus w postaci dam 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 aż dwunastu gemów, naprawdę mega, mega fajny megabox. Ok, więc teraz już ostatni megabox na koncie mojej siostry. E, także uwaga, otwieramy sobie i dwieście sześć monet do Franka, punkciki do Brocka, punkciki do Emz, punkciki do Penny, punkciki do Bibi, punkciki. Mamy aż dwa bonusy, także uwaga, jeden bilet na wydarzenie, no słabo, ale za to mamy jeszcze aż, no, no dobra, nie aż, bardzo słabo, tylko trzy gemy.
A więc to już wszystkie megaboxy na koncie mojej siostry, a więc teraz lecimy na moje konto. Okej, więc słuchajcie, jesteśmy na moim koncie i słuchajcie, no Brawl Stars oszukało mnie i to naprawdę grubo mnie oszukało, więc chociaż proszę, dajcie mi coś w tych megaboxach. I w sumie jak już, no, nie pokazywałem wam, co jest na koncie mojej siostry do trafienia, ani jakie ma szanse i tak dalej, to u siebie też nie będę pokazywał, żeby było tak sprawiedliwie. No i kurczę, no bardzo bym chciał, żeby coś w tych megaboxach się trafiło fajnego u mnie, no bo już mnie oszukali, to wystarczy, więc dajcie mi chociaż coś fajnego. A więc uwaga, pierwszy megabox, więc jeszcze przed nami sześć megaboxów, także nie wychodźcie z tego odcinka, oglądajcie do końca, bo będzie naprawdę grubo dzisiaj, naprawdę mega duży opening dzisiaj i to aż megaboxów, więc naprawdę mega, no, docencie to łapą w, łapą w górę. Dobra, no i ciśniemy, słuchajcie, nie przedłużamy i uwaga, mamy dwieście czterdzieści dwie monety, mega, mega słabo, no, mega, mega mało monet, ale za to może coś w punkcikach będzie fajnego, więc punkciki do B, punkty do Karla, punkty do Kruka, punkty do Penny, punkty do Bibi i sześć biletów na wydarzenie. Ok, więc kolejny megabox, no proszę, dajcie mi coś, tutaj coś naprawdę, co mnie ucieszy, bo oszukaliście mnie, więc proszę bardzo, dajcie mi coś. Uwaga, mamy sześć rzeczy, co oznacza, że będzie albo nowa postać, albo nowy Star Power. Uwaga, nie ma co się tak napalać, bo większe szanse są na to, że to będzie Star Power, ale uwaga, mamy do Tika punkciki, do ośmiobitosa punkciki, do Spike'a punkciki, do Kruka punkciki i do Bibi punkciki oraz uwaga, trzy, dwa, jeden i Star Power. Oczywiście to jest Star Power gąbka do Franka i dzięki temu Star Powerowi Frank zyskuje plus tysiąc sto punktów życia. Także naprawdę fajnie, naprawdę cieszę się, że Star Power, bo Star Powery, no mega chciałbym sobie wymaksować konto, więc teraz już jestem coraz bliżej wymaksowania mojego konta. Oraz mamy również cztery bilety na wydarzenie. Ok, więc ciśniemy dalej i uwaga, dwieście siedemdziesiąt dziewięć monet, punkciki do Kruka, punkciki do Daryla, punkciki do Tika, punkciki do Spike'a, punkciki do Mortisa i uwaga, dwa bilety na wydarzenie oraz sześć gemów, naprawdę mega, mega fajnie. Ok, kolejny megabox i uwaga, dwieście szesnaście monet do Karla, dziewięć punktów, do Mortisa dziewięć punktów, do Tika punkty, do Tary punkty, do Emz punkty i mamy bonus trzy bilety na wydarzenie. No i dobra, ciśniemy sobie dalej, więc uwaga, dwieście czterdzieści trzy monety do Karla, punkciki, do Tika punkciki, do Tary punkciki, do Bibi punkciki, do B punkciki. Mamy bonus w postaci czterech biletów na wydarzenie. No dobra, ciśniemy sobie dalej, więc już się zbliżamy coraz to bliżej końca. Więc uwaga, dwieście czterdzieści monet, na razie nic takiego ciekawego nie wypadło oprócz tego Star Powera. Więc osiem punktów do Spike'a, a ten Star Power, szczerze mówiąc, do Franka, no słaby jest dosyć. dwanaście punktów do Mortisa, do ośmiobitowca punkciki, do B punkciki, do Kruka punkciki i mamy dwa bonusy, więc uwaga, pięć biletów na wydarzenie oraz osiem gemów. No, mogło być lepiej. No i to tyle już megaboxów na moim koncie, więc słuchajcie, może teraz przejdziemy do ulepszenia moich zadymiarzy. Okej, więc mamy do ulepszenia tylko trzech zadymiarzy, no No dobra, no może być też i trzech zadymiarzy. No dobra, do Penny. Po dzisiejszym openingu mogę sobie... Um, Penny mogę sobie oczywiście, e, mogę sobie do niej trafić Star Powery, więc mega fajnie. Ulepszyłem sobie ją na moc dziewiątą. Mega, mega fajnie. E, także no naprawdę coraz bliżej wymaksowania mojego konta. I mamy do B ulepszenie oczywiście, więc ulepszamy sobie ją na e, moc szóstą, także już mamy również ją na mocy szóstej. I uwaga, ulepszamy sobie również kruka na moc szóstą, także uwaga, ulepszamy sobie i mamy cyk, pyk, moc szóstą. A więc to już by było na tyle w tym odcinku, więc no tak podsumowując, jak na to, że otworzyłem jedenaście megaboxów, to coś bardzo słabo. No naprawdę mega, mega słabo, szczerze mówiąc. Trafiłem tylko Star Powera z tych wszystkich megaboxów. Te megaboxy były bardzo słabe, szczerze. Um, no nie wiem, tak szczerze mówiąc, oceniając to, no takie, no dwa na dziesięć. Dodatek Brawl Stars mnie oszukało, więc no ja nic nie mam do powiedzenia. Po prostu Brawl Stars mnie mega, mega oszukało. No naprawdę jestem mega wkurzony, jeszcze jakby mi to oddali, ale oni mi tego nie oddali właśnie, bo no nie, to jest naprawdę mega niesprawiedliwe. No naprawdę z ich strony mega, ale to mega niefajnie. Dobrze by było, jakby mi i innym graczom oddali te rzeczy, więc mam nadzieję, że to oddadzą, ale wydaje mi się, że raczej tego nie oddadzą. No więc naprawdę mega niefajnie, no. No ale dobra, już się nie będę tak rozgadywał o tym, więc jeśli dotrwaliście do, do tego momentu, to napiszcie w komentarzu jedenaście, bo tyle megaboxów dzisiaj otworzyłem, ale przypnąłem serduszko, więc naprawdę mega, mega fajnie. No, znaczy mega warto, a nie fajnie, no fajnie też. Ale dobra, no więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu w Brawl Stars. Klub o nazwie Klub Trzeciego, jest on dostępny od zera pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma prawie milion pucharów, bo niestety on troszeczkę spadł na pucharkach ostatnio, po nowym update'cie, nie wiem dlaczego. Um, nie wiem, nie mam pojęcia, no ale troszeczkę spadł. No ale dołączacie do tego klubu, klub się mega, mega dobrze rozwija. No i co, to by było na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam. Zostawcie łapeczkę w górę, bo naprawdę za to, co się dzisiaj działo, no naprawdę warto. Więc to by było na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam, no i cześć.